A możliwe, że to są te mody. Dobra, szybko robimy ten. Yy, przepierkę w tym. Dobra, wszystko piknie już, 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 już. O, kibel damy tu, to damy tu. Wejdzie to tam. A wejdzie to. I super, nawet nie muszę tego powiększać. Ale ja się ich muszę wypuścić, w tym problem. Że ja jeden raz je muszę wypuścić. Żeby było miejsce na nowe. W tym właśnie problem. Że ja te bachory muszę wypuścić. Czemu tu się zaś nie da coś? Boże, why? Tell me why. No patrzcie. Co tu jest? A, już wiem, co to było. Bo trzeba, wiesz, trzeba się pozbyć jednych, żeby zrobić następne, nie? Chyba logiczne. Piękny kibel. Szybka przepierka. Cudownie, jedna lampka. No lampka jedna. I rzeczy dla dziecka, czytaj łóżeczko, całe jedno. Mamy to, zapisuję. Okno. A, okno za kiblem! A, czekajcie, bo ja zmieniam kibel. W sumie jest jest kibel, stop. Kibel tu. To tu i okno za kiblem. Już robimy okno. Okno za kiblem. Proszę. Zapisuję szybko. Póki się nie wyjebało. Gorzej, jak się rodzą bliźniaki, to będzie przejebane od razu na starcie, bo nie mam gdzie tego trzymać. Karynka musi pracować na siebie. I nie chodzi tutaj o tyłek. Dobra, Karynica, szybciej. Nie będziesz miała... Nie będę ci robiła prania. Nie będziesz miała suszarki w ogóle. Co ty do mnie mówisz, kobieto? Żadnej suszarki. Żadnego masażu, nic. Ona jeszcze nie wie, nie? Że ona jest. Tam się później się coś spieprzyło.
I tak zaraz kończymy, Mati, to wiesz. Czekam na tła. W sklepie czy co?
Wiesz, co musisz im powiedzieć? To się ponownie wypierdalać.
Właśnie. Co ona zrobiła w ogóle? Czy ktoś to widział, jak ona za ten zrobiła shigidigi? Zanim się przebrała?
No, nie widziałam im przewody.
Ona zrobiła shigidigi. Powtarzam, zrobiła shigidigi, zanim się przebrała. Dobra, czekajcie, to jeszcze raz zapiszę, bo przecież mnie kurwica strzeli, jak to jebnie teraz. Shigidigi. No nie widziałeś, bo jak zrobiła shigidigi? Takie, takie, tak, tak się otrzęsła, miała minę dziecka z Downem i tyle. Zrobiła takie shigidigi. No nie widziałeś? Dobra, to na Instagrama wciepniemy. Jak zrobiła shigidigi. Zrobię montaż i wciepniemy na Instagrama i będzie spoko. Ty nie, ty nie będziesz, ty nie będziesz czytać w ogóle. Pro, pro, proszę cię.
Mamy
Nie słyszę cię, Fredziuś, naprawdę. Żadnych misiów! Patolodzy! Pięknie, trzeci poziom, cudownie. W ogóle obraz ciemny jak jej myśli chyba teraz. No dokończ obraz i pójdziesz żryć. Dziękuję. sto szesnaście, odkujemy się, odkujemy się, damy radę. Tak będzie. Jednak? No dobra. Jeszcze zepsułaś? To napraw. Także zjeba, to napraw. Nie stać cię na tego, na technika naprawczego. Dawaj. Dajesz, Malena. No nie, bo nie stać mnie na technika. Jak będziemy trochę bardziej rich, to wtedy go można. Kompas się kupi, pójdzie się na ten.
Wszystkich w tym mieście przelecimy, spokojnie. Zaś kibel zatkała, nie wierzę w to, nie? Wiesz co, pierwsza wersja Fredzia mi się bardziej podobała, a psem przelecieć. <laughs> Ona to to wszystko wyrucha, więc wiesz. Zasrała kibel, to i to odetkaj kibel. Odetkaj kibel, sprzedaj. A co możesz pranie potem zrobić, jakś bardzo chciała. No, dawaj. Pięknie, sprzątnij kibel. Sprzątnij kibel, zrób se pranie, laska, będziesz miała normalnie super. Żadnej kariery, ty nie będziesz miała żadnej kariery, ty jesteś, ty jesteś Karyna. Ty jesteś Karydą, ty, ty nie pracujesz. Może wgram moda na pięćset plus. Podobno taki jest. Boże, jak ta ten, jak ta jojczy. Kobieta to dopiero pierwsza, jeszcze będzie milion, spokojnie. E, teraz na ten deszcz jeszcze zrobimy pranie. W sensie wystawimy sznura na pranie. Malować. Bo kupiłam sznura za sto pięćdziesiąt, więc musisz się odkuć. Czekajcie. Trzeba pamiętać. I wy też przypominajcie mi o tych save'ach, bo ja potem się zapomnę i jest dupa. Dupa blada jest. Jak tam mój telefon? W jakim? trzydzieści siedem. To momencik. To, to się, niech tu się tu robi. A ja se szybciutko podepnę. A! Niech się ładuje. Jezu, coś tu walnęło. Jezu, dam na dwójkę, bo obstawiam, że ta trójka to tak robi, tak, tak brzydko. Rozwieź ubranie na sznurku. Bierę. I wytrzesz kałużę. Zostaw to, bo zaraz zaś pieprzniesz. O, a za ten czas sobie zadzwonimy trzecia w nocy, idealnie. Zadzwonimy do naszego brata. Do naszego brata zadzwonimy. Się zapytamy, co tam u niego. If you know what I mean. Cześć, Chad. Oj tam! Trzecia w nocy. Coś normalnego, przecież nie wiem, o co ci chodzi. E, te pioruny w dużej mierze uderzają w dom, nawet mogą w sima pieprznąć.
O siódmej dzwonimy do Chada. O, właśnie o tym mówię. Właśnie pieprzę w dom. Lonely. I'm so lonely. I have nobody on my own. Dobra. Nie, to aż tak tu nie ma, bo w łeb by mogła dostać, naprawdę. W łeb by mogła dostać i by było po tym. Po simie. Dobra, bo ty zemrzesz, nie ma spania. Musisz zadzwonić do swojego kolejnego. Zadzwoń do Sima, pogadaj wędka. Boże, jak ona się w ogóle ubrała. Wygląda idealnie, naprawdę. Te buty, ta kieca w ogóle. Gdzie z tym ciuchem tu? Zapisz. Dziękuję. To co? Jutro też ten? Z Simsiorków? Ktoś jest chętny? Czy będzie to stały program w, w, w naszym harmonogramie live'owym? Nasze patologie? No tak! Ja wcześniej nawet live'ów nie robię przecież. Jakbyście tak nie zauważyli wszyscy. Zadzwoń do niego! Czad! Cześć, Czad!
Not.
Pogadajcie, to tak, dokładnie, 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 dokładnie. Tam jeszcze wyślę jakiegoś es em esika.
Isuna Bagasanai.
Mm. Do sekretnego wielbiciela. O! Idealnie.
Tafila? Tom Flanger Nang Knutzel. Beezer Da. Mm-hmm. Tizaka?
Ledwo się wprowadziła, już ma dziecko z jednym i będzie miała ten, i będzie miała drugiego.
Oopsanor.
O Boże, przemyślę, kiedy grałem w Sims na telefonie, w starym telefonie to był z kropką.
Ubazaba.
Zrobiłem, żeby właśnie pożar. Jezus Maria, przypomniałeś mi, że nie mam tych. Że nie mam alarmów. Dziękuję.
Nerve. Zala Tigu? Rum.
No i pięknie widzisz. Towarzystwo na full. Z nim się nie lubisz. Damy radę, spoko. Weź mu tam wyślij es em es-ka jeszcze. Od zalotnego, od tego, od wielbiciela. Jak to nasze pranie? Okej. Dobra, pomalujmy to do końca. Będzie jakiś hajsik z tego. Jak ściągnie pranie, to znowu zapiszemy. Mam nadzieję, że Simpsoni nie zrobią mi psikusa i się nie wykrzeczą teraz. Dobra, ja to już zapiszę, bo widzę, że ona ma problem ze sobą i zaraz coś będzie problem. Będzie problem z grą, będzie problem z wszystkim. Ale przez to, że nie mam jakiegoś super słabego kompa, nie? Ja mam, nawet bym powiedziała, że w miarę bardzo dobry komputer i Simsy dalej mają problemy ze sobą. Dobra, zdrzemnij się dokończ obraz, cholera jasna. Piękne, masz świeżutkie pranie, cudowne. Wyprane w Perwollu, teraz spać. Jakiś obraz dokończyć. Tak niewiele zostało. Karynko, tak niewiele zostało. Dasz radę, dasz radę. No właśnie. E, czy ktoś mi powie, że jak pójdę do rodzić do szpitala, to mi się e, wszystkie paski uzupełnią na zielono? Ktoś takie rzeczy pamięta? Mi też Simsy spaliły procesor jeden w lapie, więc to jest bardzo normalne przy Simsach. Surówkę pieprzniemy. Siku. Dobra, damy ją, położymy ją spać może w końcu, tak na full. A to ci się płyta główna normalnie zjarała. Mogłaś jajecznicę robić. Ja gdzieś na Instagramie widziałam fajny filmik, jak gościu grał cały dzień na telefonie, po czym położył na niego em, położył ziarenko z kukurydzy i się popcorn zrobił. W sensie położył to na parę sekund, jakieś dwie sekundy i mu się z tego popcorn zrobił, więc no.
Teraz jakbyś kupił kompa, to na pewno by miał dużo lepsze parametry niż te dziesięć lat temu, nie? Bo wtedy to kompy miały po sto dwadzieścia osiem pamięci wbudowanej. sto dwadzieścia osiem oczywiście mówię o megabajtach. Czy tam ramu miały po sto dwadzieścia osiem. Takie były jaja kiedyś. Wiesz, wszystko zależy od tego, jaki masz telefon, nie? Jak masz telefon stricte przygotowany do pod gry, bo są takie przecież, no to nie powinien ci się jarać. A jaki masz, pochwal się. Ci zaraz powiemy, czy masz dobry telefon do grania, czy nie. To nie jest dobry telefon. <laughs> A pięćdziesiątka nie jest dobrym telefonem. Tak, ale sto dwadzieścia osiem mają już większość telefonów ma sto dwadzieścia osiem. Wszystko zależy od, od ramu i od procesora, a to jest, no. Kto ci powiedział, że Samsung A pięćdziesiąt jest dobry do grania, to powinien zostać zwolniony.
Mm.
Boże, wszystkie paski na zielono są z niej, taka dumna. Ej, ja też mam Samsunga, tylko że ja mam S dziesięć plusa, nie? Więc no, ja się nie odzywam, jeżeli chodzi o, o Samsungi, ale... W sumie, jabłko się nie odzywa, nie? Jezus, siódemka, to już lepszy, to już lepsza A pięćdziesiąt, zdecydowanie. To zdecydowanie już, już lepsza A pięćdziesiąt. Dobra, urodzimy to, to i kończymy.
Dlaczego mi rachunki spadły? Przecież było siedemdziesiąt. O, a propos urodzenia. Dobra. Wypychaj. Niech to wypcha. Najpierw, a potem ten. No już! Wypchaj to to. Nigdzie nie jedziesz, bo ci jeszcze dziecko zaszczepią. O już. Chłopiec! Dobrze. Imię, proszę. Proszę imię dla naszego pierworodnego. Pierwszy ze stu. Janusz Piotr. Mhm. Brianek. No to żeście mi zrobili. Dobra, to będzie kto pierwszy, ten lepszy. Janusz. Ale Janusz czy jakoś inaczej? Janusz, Janusz. Ja, o! Janusz! Kto jest za? Kto jest za Januszem? Ale takim Januszem. Niepoprawnym Januszem. Nie może być poprawny Janusz. <gasps> O! Nóż! Też może być. Nóż. Janusz. Pięknie, będzie Janusz. Zgadzam się. W stu procentach. A weź to tu połóż. I dzwonimy po następnego. Dobra.
Oh, Nububa. Wagner.
Ko- Dokończ ten obraz, póki jeszcze jesteś w miarę ten e, prysznicek i dzwonimy po naszego kumpla. E, zadzwoń do Sima, zaproś. Będzie przejebane. O tak, zapisz. Dziękuję. Dobra, miałam skończyć, to po tym zapisie w sumie kończymy. I o dwudziestej pierwszej jest druga część live'a, tylko tym razem już będzie to zważone. A nie, nie, w sumie nie zważone. Z Modern Warfare'a, bo już, bo już ważone. Mm, mało gramy, więc będzie Modern Warfare ogólnie mówiąc. Dobra, to ja wam bardzo dziękuję, że byliście i zapraszam na drugą część za niecałą godzinkę. Pa, pa!